I ciągle tylko narzekam, patrzę się w lustro, Boże, jaka jestem gruba, a to to, a to tamto. No to zrób coś z tym. Ty nie wyjdziesz na plażę, czyli masz swoje przejebane, tak? E, macie jakieś pytania do mnie?
Tego kebaba wrzuciłem do zupy kapust śniaka. O, widać jeszcze kiełbaskę.
O matko, widzę, że tutaj mamy też pana.
O. I trzymaj tą kamerę. Nagram właśnie kebaba z zupą. Jeszcze tak chyba nikt nie robił.
Dziękuję, Madziu, uciekam.
O.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki bardzo.
Ja też dziękuję.
Zupą trzeba.
Dzięki bardzo. Jak coś, to proszę do mnie pisać, jesteśmy w kontakcie.
O, jakie rozbełtałem cały te.
Joanna Przetakiewicz, to jest Polka w Polsce, która biznes robi, bizneswoman. Może ktoś w Polsce, kto jest, to ją bardziej zna. Ja po prostu oglądam jej profil. Jeżeli ktoś jeszcze chce się wypowiedzieć, to zapraszam.
Tam Krzysztof ma rękę, Krzysztof.
Krzysztof, zapraszam.
Krzysztof. Tak, tak.
Zajebany jak nie wiem, morda. Ładnie, nie?
Podejdź trzy! Zaraz tą kamerę rozpierdolę, by kurwa jebany, kurwa.
Rozpierdol ją!
Już zaczyna!
Kurwa.
Ręce kurwa nie można umyć.
To to jest. Nie wiem.
Beatko, jakbyś mogła wyłączyć pana Krzysztofa, bo tak, pan Krzysztof pewnie się znalazł, nie wiadomo jak.
No.
Nie wiem, czy chciał tutaj być z nami w pokoju.
Nikt nie zna go, nie znam tego pana też osobiście, nie widziałem. Twarz była, ale skąd link się dostał?
Tak, a pewnie.
No.
Tak.
Wymarzony, ulubiony, jedyny produkt. Potem jak usłyszycie o nim więcej szczegółów od samego twórcy. Więc kochani, dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Cieszymy się, że mogliśmy się spotkać, porozmawiać. Jak? Tak, i słuchajcie, chętnie bym zrobiła nam wspólne zdjęcie. Co wy na to? Tutaj. Dobra, tutaj widzicie? Taka sytuacja, nieważne. Robimy wspólne zdjęcie. Jak macie ochotę włączyć kamerki, to zapraszam Was do tego.
Rozpakować?
Tak, tak.
Nie, słuchajcie, to jest ciężkie,
Oj, maluszki, maluszki, kiedy rękawiczka, albo też jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka.
ale ja nie wiem, co tam, co tam może być w środku. Nie wiem, co tam może być w środku, więc pozwólcie, że,
Czyż nie lepiej, nie lepiej było siedzieć w niebie?
że dopiero na koniec. Dobrze?
Przecież ciebie nie wyganiała twoja mama.
Dlatego menopauza jest procesem duchowym. To bycie.
Halo! Halo, jestem babciunią!
<laughs> Witamy, witamy, babciuniu.
Córuś! Córuś! Córuś, chodź tu do mnie!
A dobra, idź to już, myj się.
Córuś! Daj rączkę! Daj rączkę, chodź córuś!
Tak.
A gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Jestem... Jestem starą babcią!
Dlaczego musimy być w ciemnym lesie? Potrzebujemy wejść w ciemny las.
Ją lubić i widzi jako możliwość przewagi biznesowej na rynku.
Zapisy są już przyjmowane, zachęcam, mamy już pierwsze zgłoszenia. Natomiast widzę również, że Wojtek chciałby zabrać głos, ale no, może udzielimy głosu, zapytamy, o co chodzi, jakie pytanie i poprowadzimy dalej.
No właśnie.
Także bardzo proszę, panie Wojciechu, jakie pytanie chciałby pan zadać?
Zapraszam.
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć. Po prostu ja byłem tutaj zajęty i po prostu ja nie wiem, co tam wy robicie, czy tam o czym rozmawiacie. Po prostu
Czyli przypadkowo ta ręka w górę, rozumiem. O, chyba zacięło pana Wojtka, bo mam tutaj zawieszony obraz.
Mhm. To możemy dalej kontynuować, jak sądzę, bo chyba...
Tak.
Mhm, tak, panie Wojciech.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Z taką refleksją Was zostawię.
To są moje siki. To naprawdę to są moje siki, nic więcej.
Dobrze.
Zaraz wam powiem, jak smakują.
Wybaczcie, ale Jarek chyba coś o naleśnikach mówi.
Słonowate. Słonowate, no. Tak jak wcześniej, tylko że cholernie żałuję, że nie nagrałem.
Okej, dobra.
Słonowate. A to jest dlatego, jak ludzie przy... chcą przetrwać, nie, ja nie muszę, tylko chcę wam pokazać.
Nie mogę go, nie mogę go wyciszyć. Dobrze, więc Jarku, proszę,
Z mordy tylko strasznie wali potem. Och, ale to cholernie wali. Mówię wam szczerze.
wycisz, nie mogę cię wyciszyć.
No. Są ciepłe, słonowate, bo to jest temperatura mniej więcej ciała.
Mam wyzwanie, żeby Jarka wyciszyć. O, już teraz.
Także wiecie, jak temperatura ciała jest, to, to taka sama temperatura jest tych szczynów.
Wybaczcie, ale Wybaczcie, ale
To, jak my teraz widzimy siebie i tą przestrzeń wokół nas, bardzo szybko przyspieszyło, więc my mamy wrażenie takie, że jesteśmy w stanie zrobić mniej niż mogliśmy na przykład dziesięć lat temu, bo są osoby, które nie wiedzą. Krzysztof, jak chcesz coś powiedzieć, to powiedz, bo jakby, czy ta ręka w górę, to ja nie wiem. Potrzebna? Nie?
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Od, powiem, od tego jest kobieta, że kobieta potrzebuje naszego przyrodzenia. Męskiego. A my damskiego. I nawzajem.
Dobrze. No to witajcie, witajcie.
Zapisał wszystko. To nie twoje jest. Już.
Przepraszam bardzo.
Jebana k***a ubecka k***wo.
Jeszcze jaka?
Tak, pobiłeś mnie.
Jeszcze jaka!
Pobiłeś mnie.
Jeszcze jaka!
No, proszę mnie jeszcze raz uderzyć. Chciałeś uderzyć mnie w twarz.
Jeszcze jaka jestem?
Aniu, wyłączysz
W twarz chciałeś
Jeszcze jaka?
tamten, wyciszysz?
uderzyć.
Jeszcze jaka?
Uderzyć chciałeś mnie w twarz.
Czyje to słowa jest? Pytam! A później wypierasz się!
Nie, ja nie mogę wyciszyć.
A ludzie powtarzają za tobą. I jadą po mnie!
Powiedziałeś, że, że mój wujek, że ubekiem, a twoja rodzina to była...
Tak, a to prawda jest. A to prawda. Kim?
Ja już nie będę mówił.
Kim?
Kim.
Pro, powiedz.
No.
Ja ci wyciągnę tatusia legitymację.
Grubo, grubo, okej.
Chcesz? Chcesz? I pod ślepiaki podstawię. Ale tak postawię, żeby nie czytać k***a w okularkach swoich.
Pierdol się.
I za chwilę zaśpiewamy mantrę, początkową mantrę, która otwiera przestrzeń praktyk jogi kundalini. Om Nam.
Jak się masz, kochanie, jak się masz? Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę. Jak się masz, jak się masz, kochanie, jak się masz?
To ja będę fotografką, więc ja mówię trzy, cztery i wtedy się uśmiechamy. Widzę, że najpiękniejsze pozy zostały przybrane.
Nie. Proszę mnie nie nagrywać.
Powtórz te słowa jeszcze raz.
Proszę mnie nie nagrywać.
Będę nagrywać, bo lewe zwolnienie masz.
Słyszał?
O, zobaczcie państwo, jak leży.
Proszę szanować dla Krzyśka Kononowicza
Proszę, proszę, jak leży.
Ważnie ciszy może pan.
Proszę bardzo. Proszę, jak leży.
Bo chory jestem, przeziębiony.
Chory od nie wiem do której pory. I na co chory?
Kto jest, kto jest, kto ma to?
Zamknij tą dupę.
Można wyłączyć.
Pierdol się ode mnie.
Kto jest gospodarzem spotkania?
Nie ma.
Ciszyć.
Wyciszyłam.
Kto to jest w ogóle?
Dobrze, nie wiem, co to było.
Rozpustę, ale obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa.
Seks można uprawiać analny i oralny.
Nie czyńcie starania o ciało, by zaspokajać pożądanie.
O, można.
Że e, będą dzieci i nie będą dzieci.
Mamy tu do czynienia z kontrastem pomiędzy życiem, które przynosi
No dwie sposoby można.
Ruszać skórą, bawić się c***ą.
chwałę Bogu, rozpustnym stylem bezbożnego życia.
Panie Wojtku,
Chrześcijanin, bo takich tutaj mówimy, nie ma żadnego uzasadnienia.
e, powiem tak dla pana teraz. Można bawić się tym przyrządem. Nagrywaj! Masz, nagrywaj!
Nagrywam.
I puszczę do YouTube!